Witam. No, zostałem tutaj znowu tak naprowadzony na omówienie pewnego filmu. Film pod tytułem Czemu nikt nie jeździ rowerem po Katowicach na kanale Zbylu jedzie na skróty. No ja już ten film widziałem. Się zastanawiałem, czy go omawiać, tylko w sumie już nie pamiętam, bo mi się tak czasem myli sen z jawą. Nawet się zastanawiałem, czy może już nie omawiałem tego filmu, ale chyba nie. No i pewnie się zastanawiałem, czy robić oddzielny film na temat tego filmu, czy przy jakiejś tam innej okazji o nim wspomnieć. No dobra, skoro zostałem zdopingowany, no to robię oddzielny. No zostałem zdopingowany prawdopodobnie dlatego, że ktoś tam uznał, że ten film jest podobny do moich filmów. No bo tam pokazuje jakieś tam absurdy drogowe. No w tym wypadku ścieżek rowerowych, no to też są rzeczy, które ja pokazuję. Ale na tym, no to jest podobieństwo, ale generalnie na tym podobieństwo się kończy. Dlaczego ja zrobię ten film? Dlatego, żeby pokazać owczarstwo autora tego filmu. No bo no niestety, mimo że niby temat jest ok tego filmu, no to jednak pokazuje owczarstwo autora tego filmu. Ogólnie film można uznać, że no jest ciekawy, no jest tam dobrze pokazane są te absurdy i tak dalej, i tak dalej, no ale no mimo wszystko. No i tutaj pokażę niektóre przykłady owczarstwa. No, pewnie nie wszystkie, no ale to, co mi tam przyjdzie do głowy, to na to zwrócę uwagę. No, film jest taki jak wiele filmów takich, jak <laughs> jest w internecie. No, pokazuje patologię ścieżek rowerowych. Że to są, no ja o tym mówię całe życie. No to nie są ścieżki, tylko to są tory przeszkód. To są rzeczy, które utrudniają jazdę rowerem, a nie wspomagają jazdę rowerem. No i takich filmów jest mnóstwo i mimo tego nadal jest kupa owieczek, które uważają, że w Polsce są wspaniałe ścieżki rowerowe. No ten Zbylu to akurat jest no, owieczką rowerową, dlatego on widzi te absurdy. No jakby był owieczką samochodową, to by tych absurdów nie widział. On z kolei nie widzi prawdopodobnie absurdów samochodowych, no bo drogi dla samochodów, no to też jest porażka. No to tylko no, normalni ludzie to wiedzą, że wszystko praktycznie w tym kraju to jest porażką. No a owieczki no, są tam podzieleni. Jedni uważają, że drogi za samochodów są wspaniałe, a ścieżki rowerowe są do dupy. A i inne owieczki uważają odwrotnie. No to taka jest cecha owieczek, że zależy od punktu siedzenia.
No i dlaczego owieczki samochodowe nie widzą tych problemów? No bo oni są tam programowane przez media mafijne, przez media owczarskie, które, no gdzie, no tu jest przykład, to tutaj pokazał na tym filmie jakiś wrzutkę z jakiegoś medium owczarskiego. Cały czas powstają nowe drogi rowerowe. No jest taka propaganda, że tu coraz lepiej jest dla rowerów. Jednocześnie ktoś taki, kto jeździ samochodem, widzi, że dla samochodów jest coraz gorzej, no i po prostu takie podziały się tworzy. Mafia tworzy takie podziały, to jest celowe. Do owieczek to nie dociera, że one są celowo dzielone i skłócane. No i mimo, że jest od groma filmów pokazujących, jaki burdel jest na ścieżkach rowerowych, no to owieczki są programowane, widzą tylko te artykuły w tych mediach różnych, które mówią, no, że wspaniałe są ścieżki rowerowe. No i potem są kłótnie. No i pierwsza oznaka owczarstwa tego filmu, że autor tego filmu jest owieczką, no to już nawet nie trzeba włączać filmu, bo wystarczy opis do filmu przeczytać. On tu w opisie ma napisane dalej lepiej od większości świata, no czyli typowe owczarstwo. U nas jest źle, ale gdzieś tam jest jeszcze gorzej. No ja nie wiem, czy w większości świata jest gorzej. No taką propagandę się, to jest typowa taka propaganda owczarska. No, wielokrotnie takie teksty się przy różnych okazjach widzi, tam słyszy i tak dalej. No ja w większości świata nie byłem, <clears throat> no ale no domyślam się, że są pewnie miejsca, gdzie jest jeszcze gorzej. No nie wiem, no na pustyni na przykład po piasku się gorzej jeździ. No pewnie są jakieś miejsca, gdzie jeszcze gorzej, no są jakieś miejsca, gdzie jest jeszcze gorzej. No to wniosek z tego taki, że u nas jest wspaniale. No na tym polega owczarstwo, ogłupienie tych owieczek. Czyli no, robi film krytyczny, ale w opisie pisze, że no, summa summarum jest super. Dalej słuchamy tam o tramwajach na przykład.
Jak już ci się uda ominąć jakoś korek dla aut, to możesz za rondem stanąć w korku na torach. To tak na wypadek, gdybyś pomyślał, że głupio się tu jeździ na rowerze i może lepiej pojechać tramwajem. No nie jest lepiej, bo tramwaj ma tory na ulicy i stoi w korku z resztą miasta, co całkowicie niszczy sens bycia pojazdem szynowym i nie rozumiem, kto to zbudował.
No, kolejna oznaka owczarstwa, no to jest wada wymowy. To jest, owczarki po prostu uwielbiają wady wymowy. Owczarki, owieczki, <laughs> chciałem powiedzieć. Jak ktoś mówi normalnie, to jest uważany za kogoś, kto ma wadę wymowy. To tak na takim świecie żyjemy. Jest krytykowany, że on ma wadę wymowy.
No a te filmy, gdzie narrator ma wadę wymowy, to one są po prostu mają najwięcej wyświetleń. To ten film też tu ma tam już 37 tysięcy wyświetleń mi tu pokazuje. No dlaczego? No dlatego, że no jest to film owczarski. To po pierwsze, a po drugie, no YouTube promuje takie filmy. Owieczkom się takie filmy podobają, bo tak są zaprogramowane i YouTube dodatkowo promuje takie filmy. No o tramwajach tutaj bredzi, no że sens tramwajów jest, no, czyli sens samochodów jest stanie w korku, a sens tramwajów to jest, że muszą mieć oddzielne tory, niezależne od jezdni. No. Zbylu, tramwajów w ogóle nie powinno być. No tramwaj to jest największa głupota już nawet w komunikacji miejskiej. To sama cała komunikacja państwowa jest głupotą, a tramwaj no to jest szczytem tej głupoty. No same problemy niosą tramwaje i koszty. No pożytków żadnych nie ma z tramwajów. No oni uważają, że jest pożytek, że niby się tam szybciej jeździ tramwajem, no ale to się jeździ nie dlatego, że się jedzie tramwajem, tylko dlatego, że robią im oddzielne przejazdy, inne drogi się korkuje celowo, a drogi dla tramwajów się udrażnia. Oddziela się, robi tam oddzielnie i to <laughs> no, dlatego się jedzie szybciej tramwajem, a nie dlatego, że się jedzie tramwajem. Dlatego się, bo po prostu ten tramwaj jest promowany, dlatego, że jest drogi. Jak jest drogi, to można się przy nim dużo nakraść. No, owieczki tego nie rozumieją. No i tak mają zaprogramowane, że no, to tak jak to on tu powiedział, no nie ma sensu tramwaj, bo stoi w korku. No i wszyscy inni mają stać w korku, ale tramwaj nie może stać w korku. A wszyscy to rozumiem, że muszą stać w korku, bo taki jest ich sens życia, stanie w korku. I jestem przekonany, że Zbylu się cieszy, jak inni stoją w korku. To jest, na 100% jestem pewien. No, tu gada, że jakby chciał stać w korku, to by pojechał autem albo autobusem. No, czyli po to się jedzie samochodem, żeby stać w korku, według Zbyla. No i autobus jeszcze w to wsadził. No tak są zaprogramowane te owieczki, no, że autobusem to się stoi w korku, dlatego trzeba mieć tramwaje. No jak oni nie rozumieją, że jakby zrobić buspasy, no buspasów nie powinno się robić, no ale mówię teoretycznie, jakby zrobić buspasy, no po których samochody nie mogą jeździć, tylko same autobusy, no te autobusy by jeździły szybciej od tych tramwajów. No ale jak się nie ma tylu buspasów, no to jadą wolniej. No ale to jest za trudne, żeby owieczka to zrozumiała. No buspasów oczywiście nie powinno być i w ogóle nie powinno być też autobusów i w ogóle komunikacji miejskiej, państwowej nie powinno być. No ale no z dwojga złego wolę autobus od tramwaju. No i to tylko owieczką trzeba być, żeby wierzyć w to, że tramwaj jest szybszy od autobusu.
No i te owieczki akceptują to, że autobus stoi w korku. Autobus może stać w korku, ale tramwaj nie może. To jest absurd. Jak autobus stoi w korku, to jest okej, to jest normalne. Ale tramwaj to jest absurd. No i już wywołałem od razu o buspasie też gada, że buspasy powinny być. No ale no, skoro już jesteśmy przy tych buspasach, no to powtórzę po raz kolejny, że już <laughs> no, nawet jak już są te nieszczęsne buspasy, to one też są robione celowo kretyńsko. Bo one powinny być robione tak, że generalnie buspas powinien zanikać przed skrzyżowaniem. Tak, żeby no jak najwięcej tych pasów było dla wszystkich. Żeby jak najwięcej wszystkiego przejechało przez to skrzyżowanie. No żeby jak najbardziej drożne było to skrzyżowanie. No bo głównym generatorem korków są niedrożne skrzyżowania. No ale to lewusy robią oczywiście odwrotnie i właśnie specjalnie buspasy robią przed skrzyżowaniem i na skrzyżowaniu, żeby oddzielny pas był dla skrzyżowania, żeby mniej pasów było dla innych, dla samochodów na skrzyżowaniu. No i w ten sposób się tworzy korki. Kolejna oznaka owczarstwa to jest dziwienie się, że jest źle. No skoro wy, owieczki, głosujecie na takich przedstawicieli swoich, wybieracie ich na swój obraz i podobieństwo, no to tacy jak wy rządzą tym krajem, no i dlatego jest źle. No to jest chyba oczywiste. Jak ty byś Zbylu rządził tym krajem, no to też by było źle. Byłoby dokładnie tak samo. Może drogi rowerowe byłyby lepsze, no ale z kolei jezdnie byłyby jeszcze gorsze. No akurat w Katowicach są złe drogi rowerowe. No, złe drogi rowerowe są wszędzie zresztą. To nie jest problem Katowic, to jest generalnie to jest problem, wydaje mi się, no nie wiem, czy chyba całego świata, no na pewno Europy. Nie wiem, jak tam jest, czy faktycznie w tej Holandii jest lepiej. Tak ciągle podają tą Holandię. Może tam jest lepiej, nie wiem, nie byłem. Ale głowę bym sobie za to nie dał uciąć. <laughs> No i się Zbylu dziwi. No tak, jak głosujesz, tak masz. No głosujesz na takich jak ty, no to masz takie efekty. Nie wiem, dlaczego się tutaj dziwisz. No dziwisz się, bo jesteś owieczką, nie rozumiesz tych rzeczy, mimo że ja to tłumaczę od dziesiątków lat. Ale owieczki mają mechanizm wyparcia, który tam prawdę wypierają, a głupoty wciągają. Kolejna oznaka owczarska, że w ogóle powinny być te drogi rowerowe. No ja uważam, że nie musi być drogi. Mi drogi rowerowe do niczego nie są potrzebne. No dla mnie to jest tylko szkody powodują. No bo w takim wydaniu, tak jak to w tym naszym kraju, no to istnienie tych dróg rowerowych powoduje wyłącznie agresję kierowców. No bo kierowcy uważają, że są wspaniałe drogi rowerowe. Jak zobaczą rowerzystę na jezdni, to się tam zachowują agresywnie. I to jest jedyny dla mnie efekt budowania dróg rowerowych. Ja żadnej korzyści z dróg rowerowych nie mam. No jeszcze on dodatkowo uważa, że powinny być właśnie takie oddzielne drogi tam gdzieś tam po chodnikach, a nie na przykład pasy dla rowerów. No bo pasy dla rowerów, no to i tak kierowcy wyprzedzają na gazetę, i tak wyprzedzają na gazetę, że może jest nawet jeszcze gorzej, jak nie ma pasów dla rowerów, bo jak nie ma pasów dla rowerów, no to tam niektórzy wyprzedzają z większą odległością, a jak jest pas dla rowerów, to więcej jest takich, co wyprzedzają mniejszą odległością. Tylko no znowu to jest pomieszanie z poplątaniem u tych owieczek, no bo trzeba się zastanowić, no dlaczego jazda rowerem jest na jezdni uważana za niebezpieczną. Znaczy, no ja, tak przy okazji, to ona nie jest bardziej niebezpieczna moim zdaniem niż jazda po tych ścieżkach rowerowych. No ale no tak mają wprogramowane te owieczki, że jest bardziej niebezpieczna. A dlaczego w ogóle jest niebezpieczna? No bo jest, można powiedzieć, niebezpieczna. No dlatego, że tak ma być niebezpieczna. No, mafia chce, żeby była niebezpieczna, mafia rządząca chce, żeby była niebezpieczna. Mafia wybiera, no tam ci przedstawiciele wybierani przez te owieczki, oni tego chcą. I to jest robione celowo. No niebezpieczna jest z powodu zachowania kierowców. No nikt ich nie karze za niebezpieczną jazdę, są wręcz zachęcani do takiej niebezpiecznej jazdy. No i dlatego jest niebezpiecznie. Gdyby policja wzięła się do roboty za taką robotę, do której teoretycznie powinna być powołana, no to byłoby znacznie bezpieczniej. Nie, byłoby, myślę, że wręcz bardzo bezpiecznie, no ale nie, no, bo policja, cel policji naszej jest odwrotny, jest właśnie zwiększanie niebezpieczeństwa. No ale taka owieczka tego nie rozumie. No, kolejna oznaka owczarstwa, no to jest to, że jeździ na gravelu. Dlatego już nie będę tłumaczył. No i tam rozdwojenie jaźni, bo mówi, że liczba rowerzystów rośnie w każdym mieście, gdzie buduje się drogi rowerowe. No jednocześnie mówi, że buduje się w Katowicach drogi rowerowe i jednocześnie mówi, że nikt w Katowicach nie jeździ rowerem. No oczywiście nie wiadomo, skąd oni wiedzą, jaka jest ilość rowerzystów, <laughs> bo tylko w tych miastach, gdzie się buduje te drogi rowerowe, budują te czujniki dla rowerzystów. No jak tam gdzie nie ma, tak w cudzysłowie, dróg rowerowych, no to tam też nie ma czujników, więc nie wiadomo, ile tam jeździ rowerzystów. No ale oni wiedzą i tam takie bajki opowiadają.
No dalej pierdzieli, że samochody mają jeździć 30 na godzinę.
Możesz mieć dwa pasy w jedną stronę, albo możesz mieć samochody jeżdżące 30 na godzinę. Nie możesz mieć tego i tego. Nigdy nie będziesz mieć tego i tego. Jeśli faktycznie chcesz ludzi jeżdżących 30 na godzinę, to może zamiast usuwać te kilka drzewek, mogłeś zwęzić drogę i to miejsce przeznaczyć dla rowerzystów, ale nie zrobiłeś tego. Wolałeś usunąć trawę i kilka drzew i dalej masz dwa pasy.
No, on uważa, że po prostu samochody powinny jeździć maksymalnie 30 na godzinę i że w ogóle no najlepiej to jezdnię zlikwidować. No i bo jest owieczką rowerową, no jakby był owieczką samochodową, no to odwrotnie. Zlikwidować rowery i nabudować pasów rowerowych i ograniczenia prędkości zlikwidować. No i efekt tego mamy na co dzień, że jest po prostu burdel. Jest i są chujowe ścieżki rowerowe i drogi dla samochodów też są do bani. No dzięki takim owieczkom.
Jeśli myślisz, że samochodem jest lepiej, to niestety muszę cię wyprowadzić z błędu.
No czyli no, <laughs> tu mówi, że niestety samochodem też się źle jedzie. No ale przecież cały ten jego film to jest, no może nie cały, no ale no przesłanie jest takie, że no, samochody są złe i trzeba zwężać jezdnię. No to rozumiem, że od zwężenia jezdni ci się poprawi jazda samochodem. No to jest takie, no, mają totalne, odjechane są te owieczki, to totalna schizofrenia, rozdwojenie jaźni i tak dalej, i tak dalej. No na końcu jeszcze się domaga tam budowania stacji kolejowych i tam pociągami będzie jeździł po Katowicach. No i jeszcze raz na zakończenie, no te absurdy, które pokazuje, no to no fajnie, że pokazuje absurdy, są absurdy. No jak jest jakaś owieczka samochodowa, która nie rozumie, dlaczego ludzie nie chcą jeździć ścieżkami rowerowymi, no to może sobie obejrzeć. No tylko, że taka owieczka samochodowa, do niej i tak nic nie dotrze, bo ona też ma wprogramowany ten mechanizm wyparcia, tylko że tam inny filtr ma nałożony niż ta owieczka rowerowa. No i tam tych przekazów podprogowych, tych rzeczy, o których ja tutaj mówię, no nie zwróci na nie uwagi, ale tak podprogowo to do niej dotrze i ten efekt. I być może obejrzenie tego filmu spowoduje, że ona jeszcze będzie bardziej antyrowerowa niż prorowerowa. No i tak to jest z tymi owieczkami. Żyjemy w owczarskim świecie i no będą owieczki narzekać, jedna na to, druga na tamto. <laughs> Ale nie rozumiem, dlaczego tak jest.